Był pan tutaj jedną z pierwszych osób, które tutaj dostały się do obsady. Czy może pan powiedzieć, jak to wszystko się zaczęło?
Pamiętam, że na, na początku było bardzo ciężko, bo nie dostałem żadnych informacji o tej roli. Musiałem ją zbudować tu i teraz. Jak wstąpiłem na ten plan, to miałem dosłownie pięć minut, żeby wymyślić tę postać tego bossa i wtedy pamiętam, że tak zrobiliśmy to razem z Piotrem, który jednocześnie był i reżyserem, i zagrał jak gdyby w tym niebezpiecznym, krwawym pranku, który okazał się, wie pan, bardzo dużym hitem, bo to i na Onecie, proszę pana, i na Hotplocie, i na Pudelku, i na Gazecie Łódzkiej, i na Temat. Wszędzie na głównych stronach pojawiła się, tak, na, o dokładnie, pojawiła się taka informacja, że youtuber został pobity, tak?
Na Prozaczku też.
No i ja wtedy pamiętam, że odebrałem bardzo dużą...
YouTuber przebrany za krowę został pobity.
Tak, coś takiego. Chociaż to, to no właśnie nie, to właśnie, proszę pana, było bardzo, bardzo duże niedopatrzenie ze strony, ze strony tych autorów, tych dziennikarzy, bo on nie był przebrany za krowę, on miał krowę w ręku.
Czy, czy on był przebrany za krowę?
Masz tam, stary.
Nie zamykaj drzwi, kurwysynie.
Łapą.
Co to jest? Ja pierdolę, ale jaja, Piotrek, idź do niego. Nie, bo to jest lód. Idź tam, jest lód, nie bój się. Nie, wpierdolisz się, nie idź. Kurwa, czekaj.
Oni tworzą ten, ten serial.
To nie... To jest, to niczym się nie różni tak naprawdę od jakby trudności wykonania, trudności zadania aktorskiego tak naprawdę, no bo my gramy tutaj, można by powiedzieć, że gramy główne skrzypce i one są trudne. To jest trudne do zagrania wszystko, ale oni tak naprawdę mają jeszcze trudniejszą poprzeczkę. Oni, poprzeczka jest, jest coraz wyżej i oni, robiąc te zakupy, moim zdaniem zrobili to genialnie, bo oni... To, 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 nie, to nie było tak, że oni byli na zakupach. Oni mieli zagrać, że są na zakupach. I to jest, to jest fajne.
A co pan może powiedzieć o postaci pani e, kasjerki w Biedronce? Tam jest scena, gdzie wchodzicie, gdzie jest e, dość ostre, że tak powiem, zamieszanie i je, wyłania się tam jedna postać.
A, tak, tak, tak.
E, pra, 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 pamiętam, że to pa, pa, pani Basia.
Mm, tak, pani Basia w ogóle to jest, y, tutaj serdecznie pozdrawiam panią Basię, bo pani Basia zrobiła taką robotę i dziękuję pani Basiu mega za to, że była pani na tym planie, że dawała nam pani, kurczę, dużo wsparcia dla nas.
Że, że tak powiem, e, pani Basia tam się troszkę <laughs> rozmazała, że tak powiem.
Jak... Mm, tak, ale to jest, to, to tylko dlatego, że, że kamerzysta po prostu dał ciała.
Operator.
Kamerzysta.
Operator.
A koło mnie.
A weź, weź spróbuj tak przejść.
Nie, no nie no, szkoda, szkoda czasu, stary.
Ale weź, podejdź.
Ty, no kurwa, zaraz słońce nam zajdzie wszystko, kurwa.
Patrz, jaki zajebisty łabądź, no ale stary, to jest łabądź. Chodź tutaj, ej, dam ci jeść.
Ty, łabądź! Łabądź!
Ja.
Dobra, kurwa, jedziemy, łabądź.
Piotrze, na początek takie pytanie, yy, no chciałbym się tutaj <laughs> oczywiście zapytać, bo mnie to bardzo ciekawi. Pan jako mężczyzna powinien na ten temat bardzo dużo wiedzieć. Panie Piotrze, pan jest perfekcjonistą, yy, więc powtarzanie dla pana scen na planie nie było żadnym problemem, prawda?
Znaczy, jeśli chodzi o powtarzanie scen, no to, to, no to się często zdarzało. Pamiętam, była taka scena, gdzie ten...
Dobrze, przepraszam, to już możemy dalej.
Dobrze. <laughs> Nie no, czasami po prostu jest tak, że po prostu jest to czasami za blisko, tak?
Wracaj za kamerę, Gamoniu.
O to, o to chodziło, że to jest za blisko, tak? Mój bohater, ta postać, którą gram, ma często w stresujących sytuacjach ma problemy jakby z oddawaniem moczu, że po prostu mu się chce, no, no musi skorzystać z toalety, no i podczas tego <laughs> jednego z, z pościgu za właśnie Arkiem cztery tysiące sto dwanaście zachciało mu się po prostu. No, no musiał skorzystać z toalety, no i kręciliśmy tą scenę, pamiętam coś koło siedmiu, ośmiu razy, gdzie wbiegam do toalety, znajduję pisuar i, prawda, oddaję mocz. I pamiętam za, za którymś tam razem już te panowie na, na, na planie podawali mi po prostu butelki z, z wodą mineralną, żebym mógł, prawda, napełniać ten swój, dopełniać ten swój pęcherz i, i, i to już nawet widać w tym ostatnim ujęciu, że ten, jakby ten mocz jest jakby krystalicznie już czysty, jest, jest już tak subtelny, że już, no nie widać tego jakby, że to nie, nie widać barwy, nie? No jest po prostu przeźroczysty. A to jest poświęcenie, to jest, to jest, to jest poświęcenie. No.
I spojrzałem na te całe biurko, całe, całe moje biuro i stwierdziłem tak, zrobimy dobrą scenę, kiedy ja się denerwuję. Nie wiedzieliśmy, co wyrzucić przez to okno. Komputera było trochę szkoda, bo stwierdziłem, że najlepszym wyborem będzie klawiatura. Dobrze, że Piotr był bardzo przygotowany, bo aż przygotował cztery klawiatury i nawet te cztery klawiatury nie starczyły. Na każdym widzowie, nie wiem, czy to zauważyli, na każdym była inna klawiatura z tych ujęć, tak? No i te klawiatury wlatywały przez okno. Później Piotr biegał, zbierał te klawisze, klawiatury rozwalone, bo to bardzo wysoki budynek. I później wkładaliśmy razem te malutkie takie klocuszki do tej klawiatury. No i to, to było bardzo żmudne, a jednocześnie jakże łączące nas zadanie.
Nie chcę się odkleić tak mocno ktoś przykleił tego bałwanka, że...
Daj mi tą kopertę i kurwa tego... Nie gadajmy już o tym bałwanku.
Przepraszam.
Kurwa, było tak dobrze.
Tylko przestroga dla tych, których szef może ukarać.
Chuje na wodę,
Przecież dobrze było, żeś się zaczął gotować.
Doki z dupy wam powyrywam, już biegniecie, no.
To, to, to dobra, no już tam. Ja mówię, kurczę, jak to zrobić? I, i, i wie pan, jakby miotałem się z tym wszystkim, mówię sobie, kurde, tego nie ogarniesz, nie? Przecież to nawet ja, nie wiem, DiCaprio, nie wiem, ktokolwiek, ty, nie? Jeżeli nikt tego nie zrobi. Jak to wszystko zagrać, jakby, żeby to zażarło, żeby tak złapało, załapało widzę za, za mordę, nie? Jak to zrobić? No i wtedy pomyślałem sobie, że po prostu trzeba to zrobić tak.
Nie chcesz wiedzieć.
Skąd tyś to wziąłeś?
Nie chcesz wiedzieć. I wtedy po tym zapadła kompletna cisza na planie. Tak wszyscy byli rozkojarzeni, tak kurde, w jednym, w jednym ułamku sekundy zaczęli się uruchamiać. Jedni płakali, drudzy byli rozgniewani, inni jeszcze. Piotrek do mnie przyszedł cały zapłakany. On przyszedł do mnie cały zapłakany i mówi: stary, zrobiłeś taką rzecz, że tego się nie da powtórzyć. Ty sobie, ty sobie zdajesz z tego sprawę? Jakby... No nie wiem, to była taka pierwsza rzecz, yy, gdzie reżyser mnie tak docenił, nie? I że myślę, że ten, no, za to się też dostaje Oscary. Panie Piotrze, którą pan scenę najmilej wspomina z serialu?
Mm. Najmilej wspominam scenę, to już chyba mówiłem kiedyś właśnie o tym, jak kręciliśmy scenę z bananem. Jak... <laughs> Z czego pan się śmieje? No?
Przepraszam.
To jest tak, że Karol, który grał Arka cztery tysiące sto dwanaście, wyciągnął swojego banana na wagę i po prostu zwa- zważył go i... <laughs> Ja wiem, że to może jakoś brzmi to, jakby to był jakiś podtekst czy coś i akurat pan y, to dobrze rozumie, bo widzę, że pan w ogóle takim głosem po prostu mówi, jakby, jakby był pan gejem. Tak? <laughs> Znaczy, przepraszam, jeśli to w ogóle obraziłem kogoś. W ogóle też kiedyś się zastanawiałem, czy wy macie coś takiego w sobie, że yy, wy ten głos udajecie wcześniej, czy, czy to się już pojawia podczas mutacji, czy, czy wy to nabieracie z doświadczeniem, czy jak to jest? No? Zachęcamy was do, do, no tak jak zawsze oni to powtarzają, wszyscy ci youtuberzy i tak dalej, no do, do tej subskrypcji, no bo one jakby yy, pomagają właśnie w tym, w rozwoju kanału. No chcemy też dobrze, tam lepiej rozwinąć ten Instagram. Wiadomo, że nie mieliśmy za dużo czasu, żeby... Nie jesteśmy też takimi osobami, które non-stop robią sobie jakieś takie fotki i wrzucają. Yy, troszkę właśnie dbamy o swoją prywatność, ale chcemy też ten Instagram rozwinąć i, i, i robić no, jakieś może fajne zdjęcia po prostu z planu dawać czy coś takiego. Zachęcamy oczywiście do wejścia na kanał Sebastiana, który tworzy tutaj muzę, yy, oryginalną muzę do naszego kanału i, i warto również subskrybować jego kanał.
Teraz postaramy się przygotować dla, dla Was naprawdę profesjonalną kolejną serię tej Jeleniej Mafii. No i też myślimy o drugim serialu, który chcemy wypuścić. Chcemy no, jak najwięcej dla Was, tylko to jest ciężko też synchronizować nam nasze, nasze zajętości, których jest bardzo dużo poza, poza YouTube'em.
To jest taka szczera prawda. No.
Dobrze, panie. Ja panu już dziękuję. Yy, to jeszcze tam tylko coś wezmę z tamtej strony, dobrze?
<laughs> Dobrze.